Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w wyzwaniu farmera. Słuchajcie, moi drodzy, są duże zmiany w domku, tak. Tutaj Janek wziął się do roboty i rozbudował dom, no dlatego, że wiecie, drugie dziecko w drodze. Mało <laughs> miejsca było tam w tym jednym pokoiku i tam nawet ktoś mi pisał propozycję, jak tutaj rozbudować ten dom w jedną czy w drugą stronę, ale ja w trójce kompletnie nie potrafię budować, tak, przykładem jest ta piękna stodoła, <laughs> którą zbudowałam. Więc po prostu zrobiłam jeszcze jedno piętro. I ja generalnie nie lubię w Simsach, ani w trójce, ani w czwórce, w żadnej w ogóle części mieć trzypiętrowego domu, no ale że moje zdolności są jakie są, więc najprostszym wyjściem było wybudowanie trzeciego piętra <laughs> po prostu. I tak też właśnie zrobiłam i już Wam to pokażę. Tutaj, moi drodzy, powiększyłam po prostu ten korytarz i postawiłam kręcone schody. I powiem Wam, że to działa bardzo dobrze, nigdzie się tutaj nie klinują, nic tutaj właśnie specjalnie nie ustawiałam, no bo w trójce niestety Simowie lubią się klinować. I tutaj, gdzie był pokój Anielki, jest teraz łazienka, proszę bardzo, jest większa, mają też wannę w końcu, tak, <laughs> także tak to teraz wygląda. A na górze, proszę bardzo, mamy tutaj łazienkę dzieciaków i tutaj jest pokój dzieciaków. Wiecie co, lepiej by to wyglądało, gdybym ja podniosła ściany. O, proszę bardzo, tak to wygląda. Tutaj jest tak przedzielona ścianka, dlatego że nie wiem, jak tutaj się robi pół ścianki w Simsach 3, czy w ogóle się robi, nie umiałam tego znaleźć, ale tutaj jest generalnie cały taki duży ich pokój, z tym, że właśnie oddzieliłam tutaj tę część z łóżeczkami, proszę bardzo, i drugie łóżeczko tutaj jest bardziej właśnie w takich tych zielonych kolorach, powiedzmy. I nie wpływałam na płeć, tak, bo ja was pytałam, nie wpływałam, zostawiłam absolutnie. Basia jest w ciąży, ona chyba jutro powinna urodzić, tak mi się wydaje, tu mamy wieczór, ale chciałam wam jeszcze tutaj wszystko pokazać, więc nie wiem, czy będzie chłopiec, czy dziewczynka, ale tak czy siak, nawet jak będzie druga dziewczynka, to po prostu, no nie chciałam, żeby było tak różowo, wiecie, więc tutaj po prostu ta część jest w takim troszeczkę innym kolorze, ale wszystko jest takie pastelowe, więc myślę, że pasuje do siebie i dla dziewczynki też absolutnie może to być. Więc zobaczymy, co się urodzi. Jestem mega ciekawa. Myślę, że chciałabym chłopca, żeby była parka, ale jak będzie dziewczynka, też będzie super, nie ma znaczenia. Powiem, że nawet nie wiem w trójce na chłopca co się dawało, czy to się jakieś jabłka, marchewki, kurde, <laughs> nie wiem. Wiem, że na dziewczynkę chyba arbuzy, ale też nie jestem pewna. W sumie tutaj arbuzów nie miałam w ogóle, <laughs> nie mamy tutaj, więc nie wiem. A na chłopca też nie wiem. W każdym razie zobaczymy, co się urodzi, więc tak to właśnie wygląda. Tutaj jest ta część sypialniana, powiedzmy, a tutaj jest taki pokój zabaw, proszę bardzo. Tu właśnie Anielka się bawi <laughs> na dole.
Mają domek dla lalek, to jest dla starszych dzieciaków, ale już to postawiłam po prostu. Tu jest takie pianino, to też jest dla starszych dzieciaków. Konik, no i na razie tak to wygląda. A tutaj zobaczcie, jest łazienka dla dzieciaków. <laughs> Mają takie mebelki dziecięce, nocniczki też już są, już tutaj uczyłam, słuchajcie, Anielkę, zaraz wam wszystko opowiem. O, tutaj są też umywalki i później jak będą starsi, to też będą mieli tutaj ten pokój, ale wtedy może też jakoś im tam przedzielę po prostu jakoś na pół, nie wiem, zobaczymy jak to wygląda. No, a tutaj właśnie jeszcze ze ściankami wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj właśnie jest łazieneczka. I tak. I myślę, że jest ok. Powiem wam, że wszystko działa. Mówię, nigdzie się nie klinują, jest wszystko ok. No i zostało nam <laughs> 1500 simolonów. Sprzedałam praktycznie wszystko, co mieli. Teraz Basia tutaj jeszcze właśnie ogarnia ogród, pomimo że jest w ciąży, więc tu, o, czekajcie, bo coś zebrała. 3,5 tysiąca. No powiem wam, że teraz, jeśli chodzi o te warzywa i owoce, to mamy naprawdę mnóstwo pieniędzy. Właśnie, zobaczcie, tu ogarnia. Oczywiście już mi się przebrała, prawda? Trochę mnie to wkurza, że wiecie co, że jak one są w tej ciąży, to się tak przebierają i ja później od nowa im muszę te ubrania ustalać. No ale kurczę, cóż tutaj zrobić? A Basia w ciąży ogarnia roślinki, dlatego że chciałabym jej to pragnienie życiowe spełnić. Ma 4 na 8, a musi wyhodować 8 różnych gatunków doskonałych roślin. Tak, w ogóle, słuchajcie, z Basią, czekajcie, czy ja się nauczyłam w końcu tego przepisu, bo już teraz sama nie wiem, ale chyba tak. Jeśli chodzi o tę ambrozję, wydaje mi się, że tak, bo już Basia ma 10. poziom gotowania, zobaczcie, tak. Co do Janka, moi drodzy, Janek tutaj dalej dzielnie pracuje i teraz w ogóle on miał wynaleźć, czekajcie, czy ja to już wynalazłam? Ja tutaj wcześniej sobie grałam. Takie coś jeszcze, o, wynalazł, nie wiem w sumie co to jest, zobaczcie. Takie samolociki jakby, całkiem spoko to wygląda. Kopacza, czekajcie, czego tu postawiłam już? Chwila. Tak, jest. Zrobił sam, słuchajcie, i tutaj dzielnie kopie. Ma tutaj jakieś, o, proszę bardzo, kamienie. <laughs> Także super, to by można szlifować, tak mi się wydaje. To bym jeszcze chciała sprawdzić, ale nie ma tutaj nic do zbierania. No nic. Dobra, słuchajcie, włączę to. Janek tutaj, tak, Janek coś tutaj tworzy. Basia ogarnia te roślinki dalej, niech ona sobie to ogarnia. No muszę z nią sadzić i... Bo wcześniej robiłam tak, że wiecie, na zmianę z Jankiem, nie? I tutaj pomagał, ale kurczę, sobie przypomniała, że ja tego pragnienia życiowego jej nie spełniłam, więc no. Beatrix tam lata. Tak, Heniu dalej łowi ryby. No, a tutaj jest nasza Anielka, która, moi drodzy, już umie chodzić, tak? Nauczyła się chodzić, mówić chyba. Czekajcie, zaraz zobaczę, czy coś mi tutaj jeszcze brakuje do nauki. Chyba ten nocnik, tak mi się wydaje.
Czekajcie. Czy ona już umie? Nie, chyba nie. Tak, jeszcze musimy nauczyć korzystania z toalety. Ale Anielka już opanowała tutaj grę na cymbałkach. Teraz jeszcze zostały jej te klocki. Więc tak, ja tutaj z nią ogarniam <laughs> właśnie te rzeczy. No i tak jak mówię, no Basia myślę, że jutro nam urodzi. Właśnie, Heniu. Powiem wam, że Heniu to też tutaj nieźle nam pomaga, jeśli chodzi o pieniądze. Co ty tutaj masz? Wiewiórkę. Te ryby wszystkie miecznik. Myślę, że sprzedam. Ktoś mi napisał, że trzymanie czarnej złotej rybki w wyposażeniu bez akwarium przynosi pecha, słuchajcie. I rzucę jakąś klątwę i wszystko się psuje. Zobaczymy, <laughs> czy to tak faktycznie będzie, czy to taka, wiecie, tylko ściema dla żartu, ale ja zostawię na razie. To też tutaj sprzedam. Co tu mamy nowego? Homara, dobra. Tego krokodyla i tą rybkę <laughs> na razie zostawię. Co się stało? Gdzieś coś... Ale co? Anielka tutaj tak, ma te swoje zabawki, ma swoją laleczkę oczywiście. Jestem ciekawa, czy przy drugim dziecku nam przyjdzie, kurczę. Nie pamiętam, co ten Janek robi. No nic. Basia jeszcze tutaj biedna ogarnia. O niej znowu są do wyrzucenia właśnie obumarłe roślinki, więc będę musiała z nią coś posadzić. Zaraz ogarnę jeszcze koniki. Też cały czas pytacie, słuchajcie, wszystkie takie te dodatkowe rzeczy, które ja tutaj mam, to są ze store. Można je kupić, są dość drogie, niestety, ale są mega fajne, jak właśnie na przykład to tutaj do roślinek, czy traktor, czy krowy, czy kury. To wszystko jest ze store, moi drodzy. W sumie ona by mi to... Kto do ciebie dzwoni? Chciałaby mi wyrzucić te roślinki, żebym mogła posadzić nowe. Janek tutaj dalej pracuje, Anielka pokaż. W sumie niech ona mi się nauczy tych klocków i spróbujemy z tym nocnikiem, bo jeszcze chyba właśnie to tylko mi zostało. Mówić też już umie, więc zobaczymy. Gdzie ten telefon tak dzwoni? Basia. O, Basia idzie, zobaczcie, z brzuszkiem. <laughs> O nie, drzewko. Kurczę, będę musiała... No faktycznie, nowe jabłonki i tutaj jeszcze te dwa będę musiała posadzić. Ale no, tak jak mówię, no biedna Basia w ciąży <laughs> ogarnia roślinki, bo chyba chcę jej to pragnienie życiowe zaliczyć. Jeszcze chyba tutaj zostały te rośliny. To nie? Mhm. Janek odkrył robot zabawkę. Pokaż, Janek. A, bo ja mu chyba dałam po prostu wynajdź i on tutaj... Co to jest? Daj prezent. Pokaż.
A, jakiś taki robocik, dobra, to do Anielki. <laughs> Jej tam to przerzucam. A czy ona w ogóle się może tym bawić? Może się bawić! Właśnie, to jeszcze tutaj było, tego nie sprawdziłam, ale to może jak się urodzi drugi dzidziuś. Czekam, aż mi wbije. Tak, zobaczcie! Gratulacje, Aniela właśnie poprawia swoją umiejętność pudełka z klockami, osiągając poziom 3. Super. Bardzo ładnie. Pokaż, Anielka, jak się bawisz tym robotem, który tata dla ciebie zrobił, co? To już jest chyba koniec, nie? Bo tu już więcej ona się nie nauczy. Nie, bo już nie ma tego paska. To jest spoko. To jest to, wiecie, do wypieków, nie? <laughs> Ale no to musi Anielka nam jeszcze urosnąć. Gdzie ty idziesz? Nie idź na schody! No nie, a dlaczego ty tak tutaj? Odejdź, odejdź od tych schodów. Ona koniecznie chce iść na dół. Nie, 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 chodź tutaj, chodź. Zobaczcie, jak pięknie chodzi. Zobaczcie. <laughs> Urocze jest. A jak tak cię położę? Pobawisz się tak? Czy też dalej pójdziesz na te schody? Ej, no co oni z tym mają? O nie. Dobra. No. Nie, jednak idzie. Idzie twardo na schody. Twardo tam idzie na dół, nie? Mhm. Spoko. Powiem ci, że no nie do końca to mi chodzi. Dobra, Janek. Czekajcie, Basia. Basia jeszcze ogarnia. Janek, dobra, zostaw to. O, ze swoją laleczką się bawi. Chodź, nauczysz ją dalej korzystania z toalety. Zobaczymy. O, to jest urocze z tą lalą. Ciekawe, czy on teraz mi tu przejdzie, jak ona tu siedzi na tym progu. <laughs> Śliczna jest. Mówicie, że jest podobna do Basi. No na razie też mi się tak wydaje, ale wiecie co? No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że usta ma po Janku, bo ma takie dziwne te usta. <laughs> Zobaczymy, jak będzie większa. Janek, czy ty idziesz? A, idziesz tutaj. O, zobaczycie, jak tutaj ładnie wchodzi po schodach. Pamiętam, że chyba u Majki to mi się troszeczkę klinowali, ale on tutaj spokojnie wchodzi z Anielką też, więc jest spoko. No, bierz małą. No, myślisz o dziecku. W ogóle tak, Janek chce mieć córkę, a Basia chce mieć i syna, i córkę. <laughs> Więc tak to zostawiłam, bo wiecie, no nie wiem co będzie. No bierzesz ją? Janek. I teraz ją bierz. Ej, no nie i... No chyba żart. Jednak masakra z tym. Chodź. Chodź tutaj. Janek, chodź tutaj. Jak ta mała siądzie przy schodach, to już jest koniec, nie? To jest tutaj niefajne. Może tutaj się uda?
No, Janek już czeka na dzidziusia. Bierz ją! No w końcu, już specjalnie, wiecie co, większe zrobiłam te wszystkie <laughs> pomieszczenia, żeby mi się tak tutaj nie klinowali. O, dobra.
Ibni Rupsa.
No zobaczcie, połowę już ma, więc nie jest najgorzej.
Hana.
Tak, pięknie.
Barble.
A, jeszcze krzesełko postawiłam na dole do karmienia, ale myślę, że tutaj damy jej na podłodze. <laughs> I położymy ją już spać. Basia? O nie, Basia. Basia, wiesz co? Chodź. Weźmiesz sobie kąpiel, zasłużyłaś. Już dzisiaj na razie zostawimy te roślinki.
Ah!
Pokaż, Basia, działa tu wszystko? Tak, pięknie wchodzisz w ubraniu. Świetnie, później będziesz jeszcze musiała coś zjeść. A ty, Frania, co tu czekasz? O, jest jedzenie zepsute. To najpierw zrobimy tak. Dobra, Janek? Okej, chodź. Anielka, nakarm na podłodze. To mi wyrzucisz. W sumie musiałam tutaj jakiś taki mały kosz postawić, żeby oni mi z tym nie biegali.
Oh,
Mhm. Myślę, że tak. Może komin.
Ah, Tatanubu.
No, dawaj jej butlę.
Sabudazi.
Zanim zje, wyrzucisz to. Jego też muszę ogarnąć, zaraz ją będę kładła spać.
Ah, this.
No śmierdzi, śmierdzi, no niestety. <laughs> Nie ma lekko, Janek. Basia się tutaj kąpie, bardzo ładnie. Co ty byś chciała znowu adoptować? Kota. No Basia, nie przesadzaj. Mamy kota, mamy psa, tu już więcej zwierząt nie planuję jak na razie. A czy no tutaj ewentualnie, wiecie, zrobaczki, ale to będziemy sprzedawać jakby co. Dobra, Janek idzie tutaj na dół. Oj, czekajcie, bo drapaczek trzeba wymienić. Dobra, wiesz co, Janek, jak ty tutaj jesteś, to sobie weź... O, zepsuty omlet. Omlet z grzybami.
Nibs.
Oczywiście teraz mi się zaklinują tutaj. Jak wy tu wyglądacie? Dobra, pobawcie się chwilkę. Basia musi wyrzucić jedzenie. <laughs> Dobra, Janek, to ty chodź. Wiem, wiem. Chodź, położysz Anielkę spać. Wszystko teraz może zdetonować, nie? Gdzie ty jesteś, mała? O, zobaczcie, ona się tu sama bawi przy tym. W ogóle taki wielki ten stolik, nie? <laughs> Ale jest urocza. Co ty masz? Zdobywanie przyjaciół. No, trzeba ją położyć spać. Basia, Basia!
Uchi.
Albo weź sobie tort. A co? Gdyby tutaj tak Frania, to by musiała sobie zjeść. Chodź sobie zjesz. Siusianie jeszcze za wcześnie. <laughs> Więc O nie. Czy to duch tutaj jest w tym? No wiecie co? Janek? O, pięknie. Janek położył małą. To teraz chodź tutaj. Tam u dzieci jeszcze nie ma toalet na razie, wiecie, normalny. Chodź, użyjesz sobie, też pójdziesz zjeść i położę ich spać. Jestem taka ciekawa, słuchajcie. Co się stało, Janek?
Right. Food.
Co? Nie no, działał na pewno, bo ja... W ogóle co Janek zrobił? Zapomniałam wam pokazać. Higieniator podłogowy. I tutaj, słuchajcie, można zmieniać zapach. I zobaczcie, to jest bezzapachowy świeży prysznic, naukowy odświeżacz i coś tam radosnego dnia. I ja to ustawiłam i w ogóle tutaj wtedy tak fajnie ten leci. Zaraz wam pokażę. On to sam zrobił. Weź sobie prysznic. Basia, czekajcie. Basia, ty do spania, moja droga. Nie tam na fotel. Janek, zademonstruj. On to sam zrobił. O nie! No, bo wiecie co? Jak przynosiłam rzeczy, to wszystkie brałam do wyposażenia i ustawiałam, tak? Ale oczywiście o łazience to zapomniałam. A tam były poulepszane wszystkie te rzeczy, nie? I kurde, i teraz by trzeba... O, zobaczcie, widzieliście? Taki. Musieliby teraz od nowa wszystko ulepszać, nie? Nic, będziesz musiał to odetkać niestety, mój drogi. Jeszcze będę musiał coś zjeść. Dobra, słuchajcie. Kładę ich wszystkich spać i widzimy się rano. Słuchajcie. Dziecko w drodze, upewni się, że Basia znajduje się w domu lub w szpitalu. <laughs> Tak, w domu lub w szpitalu. No, aby mogła urodzić. Kurczę, czekajcie, bo ja tutaj ogarniałam ten... koniki, chodź, zjedz i pij. Położyłam ją spać, także nie wyspała się praktycznie w ogóle. Zobaczcie, Janek dopiero się kładł. Nie, no dobra. Do szpitala jedziemy w takim razie.
Nabadabadoo.
Trzymajcie kciuki, żeby był chłopiec.
Sahib.
O, Janek panikuje, Janek panikuje. Janek, już tu przechodziłeś. Ale zobaczcie, Basia jeszcze ścieli łóżko. Tak, musi zostawić porządek w domu. Ma piękną <laughs> piżamkę, znaczy się koszulkę nocną w sumie. No, jedziemy, Basia. Janek, a ty byś też pojechał, co? <laughs> Tu dalej panikuje. Czy ty, mała, w końcu zasnęłaś? Patrzcie, ona jeszcze siedzi. Kiedy ją włożyłam i ona dalej siedzi, nie? O, pięknie. Janku, ja ci powiem tak, że ja proponowałabym ci pojechać z Basią, nie?
Basia to już pojechała w ogóle? Nie, idzie. A tu idziesz, dobra. Zaraz zobaczymy. Kurczę, opiekunkę chyba, ale ten Janek to ja nie wiem, czy on z nią pojedzie, czy nie? Zaraz zobaczymy. W gaciach leci. Jedź on z Basią, a nie. Czy on będzie mógł jakoś dołączyć tu? Mhm, on może zdetonować. Czyli Basia jedzie sama. No dobra, to Basia jedzie sama. <laughs> No zobaczymy, może kurczę dołączy do niej, bo czasami tak jest. Czy ty mała w końcu śpisz, czy nie? Dobra, śpi. Czekajcie, bo jeszcze tu ogarniałam. Dobra, ty już jesteś ogarnięty. Ty, mój drogi siusiu, byś musiał zrobić sobie. Chodź no tu. Kiedy ty urośniesz w ogóle? 16 dni jeszcze, strasznie dużo. Wezwij opiekunkę. A, jednak Janek pojechał. Patrzcie, jedzie na rowerze. <laughs> Nie mogłeś od razu z Basią jechać? <laughs> Nie mogłeś? To jedzie teraz na rowerze. No ale dobra, niech jedzie. O! Jestem ciekawa. Czy chłopiec, czy dziewczynka? Zaraz zobaczymy. Dobra. Jesteśmy na miejscu. Przeklikam sobie na Basię. Ciekawe, jaka tam opiekunka przyjdzie. O, patrzcie tu, ja nie wiem, to są naklejki, myślałam. Co? Chłopiec, chłopiec, zobaczcie, chłopiec. Bezproblemowy poród zapewnił urodziny zdrowego dziecka. Ponieważ ciąża Basia przegada tak dobrze, możesz wybrać dwie cechy. A co to, przepraszam, za niką nie była dobrze? Czyli mamy chłopca, słuchajcie, chłopiec będzie Antoni, czyli Antoś, a jakby była dziewczynka, byłaby Antosia, po prostu, bo stwierdziłam, że jest Anielka, więc wybiorę na A w takim razie. Więc miała być albo Antosia, albo Antoni, tak? Więc Antoś i Antosia <laughs> miało tak być, więc jest Antoni, czyli Antoś. Ja mogę wybrać dwie cechy, a słuchajcie, czemu przy Anielce nie mogłam? Przecież Basia też dobrze się czuła. Teraz nie wiem, co ja mam mu wybrać. Może przyjacielski? Wezmę jedną dobrą, a jedną trochę gorszą. A może niezdarny mu wezmę. Niech jest. Dobra. Mamy chłopca, ale się cieszę. O nie, dlaczego ty jesteś w tym? Dobra, zaraz oczywiście ich tutaj będę zmieniać. Co ty tu masz? Wyściskać. Dobra, idzie Janek. Czyli co, Janek? Ty chciałeś chyba... No, on chciał córkę, a Basia chciała i córkę, i syna, więc to jej się zaliczyło. Dobra, pokaż się. Okej, więc zmienię go, bo już widzę, że są kozaki i może Basię przy okazji. Kurczę, no, wkurza mnie to ciągle zmienię, my już mamy lato. Mhm.
W sumie Anielkę by wypadało przebrać. Dobra, słuchajcie, troszeczkę ich zmieni, zaraz do was wracam. No dobra, słuchajcie, już jestem. Tak wygląda Antoś, proszę bardzo. Pytacie mnie o tego, tu jakiś skin się, słuchajcie, dobiera. Ja nie wiem, co to jest, nie mam zielonego pojęcia. Tak, takie ma ubranko. Włoski, słuchajcie, zostawiłam mu te, co miał. Troszkę bardziej brązowe są, bo jakieś takie zielone mi się wydawało, <laughs> że były, nie wiem. A tutaj w ogóle jest łysy na tym. Nie wiedzieć czemu. No ale dobra, wracamy do domu, moi drodzy. Janek, czy ty też wracasz? Chyba też wraca. Dobra. A ja jestem ciekawa, kto przyszedł do Anielki. <laughs> O, Anielka sobie śpi cały czas. A gdzie jest ta opiekunka? Gdzieś tu słyszę, ktoś łazi. A, tutaj jest. Idzie. Idzie twardo. Frania, a ty co? Właśnie, ty byś się w końcu wysiusiała. Dokładnie, sikaj. <laughs> Heniu jest ogarnięty. Tutaj koniki. Drzemnij się. Wiesz co? Chodź. Moja droga, ty sobie zjesz. Sobie możesz się od razu napić. Czekamy tutaj, aż wrócą do domu. I możesz sobie poćwiczyć. Ty. Ja tobie nie dawałam jedzenia czasami. Tak mi się wydaje. Chodź, zjesz sobie. Dobra, jest Antoś. Antoś w domku. O nie, ale przecież ja usunęłam te. Co tu się dzieje? Dobra, teraz chwila. Ty jesteś w miarę ogarnięty, ale... Dobrze, tamten już poszedł. Basia, ty go chciałaś chyba wyściskać, nie? Dokładnie. Wyściskaj. No taki misiu. Ale fajnie, że jest chłopczyk, powiem wam. Bardzo, Basia, to ja muszę położyć spać. Zdecydowanie. Dobra, wiesz co? Dobra, już pójdę z nią, słuchajcie. Odłożymy go. Tatuś tam później. Chodź, włożysz go do końca i ty, moja droga. Ja chyba ją położę spać. Czy on mi odetkał? Nie. Janek. Chodź, wyczyścisz? Znaczy wyczyścił chyba. O, Janek też jest zmęczony. No ja będę musiała, słuchajcie, ich położyć spać, no. <laughs> Jakaś masakra. Chociaż trochę. Ty byś chciał podnieść. A tutaj co masz? Zbudować gadżet. Dobra. Tak, ten nocnik jeszcze został. Mhm. Właśnie, Anielka. No jeszcze śpi, ale tak naprawdę też by ją trzeba było ogarnąć. Basia? Basia idzie tutaj zanieść Antosia. Zaraz zobaczymy, czy mu się spodoba nowe łóżeczko. <laughs> Dobra, Janek, to wiesz co? Idź też spać. No. Póki dzieci nie płaczą. Wszystko tu działa dobrze? Działa.
Oh, Nububa.
No taki słodziaczek. Dobra. Basia, chodź, ty sobie jeszcze użyjesz. I też do spania. Ja myślę, że oni długo nie pośpią, słuchajcie, no ale... Bo zaraz Anielka się tutaj obudzi. Żeby ją jeszcze nauczyć tego. No nie, co tu się dzieje? Przecież ja ci dałam jedzenie, halo. Chodź. No wiesz co? Idź, idź. Karmić byś chciała, dobra. No nie, Frania się gdzieś tam zgubiła po drodze. Trochę się martwię tą Anielką, bo ona mi się pewnie zaraz obudzi i będzie płakać, no ale... No i zobaczcie, jakie słodziaczki. No i co z lalką, halo? Znowu nie mamy lalki, nie? Niestety. No nic, poczekam jeszcze, ale jak coś, no to kupimy i też będzie miał lalkę. No jak to? Musi mieć lalkę. <laughs> Prawda? Dobra, Janek tu już chrapie, więc jak coś, to Janek będzie stał. No Basię muszę koniecznie położyć, no bo zobaczcie, jak ona tutaj wygląda. Co ty byś chciała? No, czy korzystać z toalety też byś chciała. Wyczyć kałużę, a no tak, bo Frania nam się tutaj zesiusiała. Henia tutaj z duchem, właśnie tego ducha trzeba ożywić. Co złowiłeś? Suma. Syczeć! No wiesz co? Daj sobie spokój, mój drogi, chodź. Popolujesz sobie teraz tak. Zostawimy te ryby na razie. <laughs> A tak sobie popolujesz. Dobrze, jesz w końcu. A ty do spania. Dobrze. Oj, głodny. Ona mnie karmi. No i super. Dobra, mama się naje i ci nakarmi. Dobra, słuchajcie, w takim razie ja myślę, że ja będę kończyć. Dzieciaki jeszcze śpią. Także super, mamy chłopca i mamy dziewczynkę. O, szczeniaczek jakiś nowy jest. Pokaż się. <laughs> Muszę zobaczyć. Słuchajcie, u Bożenki nadal nic. Jeśli chodzi o dzieci, a czekam, <laughs> bo byłoby fajnie w sumie. Pokaż się. O nie, tak nie zobaczę. No nie. Przez chwilę... O, czekajcie, wychodzi z nim, wychodzi z nim. Chwila. Co to jest, jakiś wojskowy? Ja bym go chciała zobaczyć. Ojejku, jaki fajny, zobaczcie. Kapitan Jarmuż. A to od naszych sąsiadów.
No, <laughs> jaki śmieszny w ogóle. Matko, tu jakieś dziecko słyszę. Płaczące. Gdzie to dziecko płacze? No nie, nie zobaczę tam w środku. Lody jadą. A nic, dobra, Anielka? Może to ty płaczesz? Nie, Anielka nie płacze. Dobra, słuchajcie, więc ja będę się z wami żegnać, także mówię, chłopiec i dziewczynka, super, Anielka i Antoś. Bardzo się cieszę. No i co? Zmiany w domku są takie, jak widzicie. Mam nadzieję, że nie wygląda to najgorzej. Z tymi dziećmi trochę się baguje przy tych schodach, nie? Ale tak to myślę, że to wszystko w miarę okej działa. Także dobrze, moi drodzy, ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!